Kochani, zrobimy sobie czytanko, co idzie do singli. Czytanie będzie polegać na tym, że wybieramy sobie grupę jeden, jedynkę lub dwójkę i to będzie czytanie intuicyjne o cyferkę jedynkę lub dwójkę. Ja patrzę, co idzie do singli. Musicie być singlami oczywiście, <laughs> kochani. Tak, to jest czytanie dla singli. Pamiętajmy o tym, dobrze? Pamiętajmy o tym. Ja Was oczywiście zapraszam do subskrypcji i tak dalej. Oczywiście czasówkę sobie pewnie tam dodam na dół, więc sobie zobaczycie. Myślimy. Jeden czy dwa. Jeden, dwa. Już szybciutko, szybciutko, szybciutko. Bo to będzie szybkie czytanie. Co idzie do singli? Moich singli. Kochani, pamiętajcie, musicie być singlami. <laughs> Nie no, śmieję się. Każdy chyba wie, prawda? Wydaje mi się, że jak ktoś jest w związku, to nie patrzy takich czytań. Dobra. Co idzie do singli, które wybrały cyferkę jeden? O, wypadło mi, to nie biorę. Ale karty latają. Jedynka. Kto idzie? <laughs> Ojejku. Przepraszam, że ja się śmieję, ale <laughs> weźcie, uważajcie. <laughs> Ojejku. Jedynko, uważaj, uważaj, uważaj. <clears throat> Dobra. Jedynko, ja powiem tylko z takich jakby rad. Przede wszystkim jedynki kochane, no to już tak powiem, już jak jest. Uważajcie na osoby, które mogą tęsknić za swoimi byłymi albo w ogóle jakimiś tam osobami, z którymi miały różnego rodzaju relacje bądź w ogóle związki, bo ktoś, kogo wy spotkacie, może być jeszcze jakby nie... Może być po prostu w stanie zdrowienia po jakimś związku i może po prostu wykorzystać wasze dobro, wasze ciepłe serce, tak? I po prostu będzie chciał na chwilę zapomnieć o kimś i tak dalej i wiecie. Tutaj od razu Wam to powiem, ale z takich pozytywnych informacji to kochanie, kochani moi single. Tutaj mi się pokazuje... Oj, spadło, spadło. Dobrze, że złapałam, nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że już dobrze. Kochane single. No tutaj przede wszystkim <laughs> mi się pokazuje, tak, że tutaj e, możecie mieć właśnie problem albo z jakąś osobą właśnie, która e, siedzi cały czas w przeszłości, albo to wy jesteście taką osobą, która jakby cały czas czeka na jakieś powroty, na jakieś dawanie szanse i tak dalej. Wy cały czas jesteście w takim trybie wisielca, zawieszeniu, tak, że może ktoś tam jeszcze o mnie będzie pamiętał, może w ogóle mój były się pogodzi albo była, w ogóle co to ma być. Tutaj trzeba z tego wyjść, trzeba wyjść do ludzi, bo związki się kończą dlatego, że miały one jakieś podstawy się zakończyć, tak? My wiemy, kochani, że jakby nic nie kończy się bez przyczyny i I każdy związek, każda relacja jest dla nas lekcją, tak? Wy, kochani, wydaje mi się, że jeszcze nie wyciągnęliście zbytnio takiej lekcji po swoich jakichś takich związkach, dlatego moja kochana grupa jedyneczka może przyciągać osoby, które będą mogły Was w jakiś sposób manipulować, wykorzystywać i tutaj jest właśnie tego kwestia, żeby to rozpoznać i się nie dać. Tak bym powiedziała, ale przede wszystkim nie zamykajcie się, tak? Bo tutaj wydaje mi się, że moje kochane jedyneczki, mm, wy macie szansę naprawdę poznać kogoś bardzo fajnego, bardzo wartościowego, tylko tyle, żebyście byli pewni siebie, tak? Żebyście tryskali taką energią, taką radością, pewnością siebie, bo wtedy nikt was nie przebija. Mi się wydaje, że wy macie ją bardzo, bardzo mocno, tą pewność siebie i tylko wystarczy to pokazać, tak? Nie zgadzamy się na rzeczy, których nie chcemy. Tak samo z granicami, tak? Jeżeli będziecie się z kimś spotykać jedyneczki, nie przesuwamy tych granic, jeżeli my tego nie chcemy. Dobrze, kochani. Tutaj bardziej się jakieś rady pojawiły niż, wiecie, czas czy coś takiego, ale uważajcie na takie osoby, bo tak mi się, kochani, pokazało. Najpierw uleczcie siebie, albo niech osoba, z którą się będziecie spotykać, niech sama siebie uleczy, jeżeli wykryjecie taki problem. Grupa numer dwa, single, co do nas idzie lub kto. O, i tutaj grupa... O! Ale... O! O kurczę, ale karty. Mm. No widzicie, w jedynce pokazało się, że ktoś może nie być gotowy, albo mo- może być coś, wiecie, osoba, którą przyciągniecie, która do Was przyjdzie, może być coś nie tak, a w grupie numer dwa od razu całkiem inne karty. Hmm? Z czego to wynika, bo ja nie wiem. Dobra, kochani. Tutaj dwójeczka. Mag, cesarzowa, siódemka kielichów, ale król mieczy też jest. Kochani, tutaj coś może Was y, walnąć. <laughs> Walnąć, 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 tak? E, tutaj możecie się kimś zauroczyć, bądź ktoś jest na przykład Wami zauroczony. No tutaj, kochani, na pewno będzie jakaś osoba do związku, tak? Cesarz. Taka osoba, która jest władcza, która jest inteligentna, która może, która może mieć też duże zasoby finansowe, może mieć fajną pracę, dobrze zarabiać. Tutaj, kochani, mi się to przede wszystkim pokazuje. No pokazuje mi się połączenie intelektualne, połączenie podobnej wartości, tak? Tutaj, kochani, no też mi się pokazuje, że ktoś może się zastanawiać w ogóle, czy faktycznie zasługuje na tą osobę. Jeszcze mamy tutaj siódemkę kielichów i dziesiątkę kielichów. No, single, dwójeczki. Tutaj ktoś będzie Wam za wszelką cenę chciał pokazać, że jest bardzo dobrym kandydatem, kandydatką, będzie się starał o Was. No tutaj nawet nie mam się do czego, kochani, przyczepić. Grupa numer dwa.
Tutaj karty naprawdę bardzo fajne są. Tutaj też siła manifestacji, kochani. Manifestujcie, jeżeli ym, wierzycie w takie rzeczy, bo też nie każdy wierzy. Manifestujcie, afirmujcie, a dobro do Was przyjdzie. Naprawdę pokazuje mi się jakiś taki fajny człowiek, taką fajną energią, intelektualista, indywidualista, tak? Może być też artysta, który, no, <laughs> łupnie Was, tak? <laughs> Jak to się mówi. No, będzie, no, tutaj będzie bardzo wielkie zauroczenie od razu przez pierwsze spotkanie i Wy będziecie wiedzieć po prostu, że to jest to, moje kochane dwójeczki. Dobra, ja Wam serdecznie dziękuję, single. No i co? Oby Wam się darzy, oby szczęście, oby było Wam jak najlepiej, kochani. Tego Wam życzę, single, dużo szczęścia, dużo miłości, żebyście znaleźli odpowiednie osoby, tak? Bo my chcemy wszyscy, tak? <laughs> Miłości i fajnych osób w życiu. Dobra, to ja Wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia.